Hej, cześć i witam was bardzo serdecznie. Jest godzina prawie 3 w nocy, a z racji tego, że akurat nie mogę spać, pomyślałem, że zagram sobie w The Evil Within. Tak. The Evil Within o 3 w nocy. Prawie, jest dokładnie 2:42, więc to nie będzie aż tak bardzo. <clears throat> Aż tak bardzo 3 w nocy, ale powoli się zbliżamy, więc no mam ciemno w pokoju, idealna atmosfera na horror, na rycie bani w środku nocy, więc myślę, że będzie zarąbiście. Yes! Już nawet nie pamiętam, co ja tu miałem zrobić. Fucking shit. Tak. Stąd przylazłem. Szafeczka? Nie ma nic, dobra. Nieważne. Lecim! O, coś tu jest? Tak. Burn! It burn. To rozbroimy. Mogę się tam dostać? No jest jakieś fajne pomieszczonko, widzę. Tam coś by było ciekawego zapewne. Chyba że stąd jest jakieś przejście. Nie ma. Mamy jakąś laleczkę. Laleczkę manekina. Nic za specjalnego. Open, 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 open. Okej. No to idę dalej, co? Nie będę tutaj się za bardzo bawił. Kto tu jest? Hej. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że jak ich wszystkich spalę, to oni już się nie podniosą. Serio? Dlaczego oni stoją przodem? O, przecież ja nie będę mógł podnieść. Okej, dobra. Nie będę mógł ich zabić od tyłu, no. No szkoda, co? Oh shit. Okej. No, świetnie. Tyle amunicji zmarnować na takie szmaty. A, oż ty! Jeszcze się Co, on jest do cholery nieśmiertelny? Da fuck. Dobra. Zabici.
Kurde, muszę wam powiedzieć, że naprawdę jak się gra w nocy, tak o trzeciej, drugiej, no o pierwszej, co nie, już tak po północy w sumie nawet, to już jest inny klimat, jak się gra w horror. O, zupełnie inny klimat. Jeszcze te plamy krwi wszędzie. O! Zapsy. Dobra. Ile? 4. Dobra, biorę. Biorę wszystkie. O cholera. Już myślałem, że coś tutaj na mnie wyskoczy. Ale jednak nie. Jednak nie. Jednak wszystko jest w miarę w porządku. Powinienem się skradać, a ja drzwi z kopa biorę. Niezbyt mądre. Co my tu mamy? Strzelba, jeszcze mam dużo amunicji. Tutaj to. A pod czwóreczką mam granaty. Dobra. Mam dwie. Dwie apteczki. Strzykaweczki, apteczki. Więc dobra, niech będzie. Jedną sobie zużyję. Tak na wszelki wypadek, żeby wiecie, nie zginąć tutaj przypadkiem. No skoro mam dwie, a więcej nie mogę unieść, no to czemu by nie użyć? Dobra, tego nie będę podpalał na razie. Tara, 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 ta, ta. Uuu, ale rażące światło. Tam coś jest w ścianie? Chyba nie. <clears throat> Okej, tam mógłbym pójść, ale pójdę tu, bo tutaj mamy... Aha! Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, że użyłem tej strzykawki przed chwilą. W sumie mógłbym ją nawet użyć tutaj. Za wiele by się nie... O, ja pierdzielę! Kurwa mać! Co to było? Ta dziwka znowu... O nie, o nie, o nie, nie, nie. Fuck! Ech, no, świetnie. Nie ma to jak się przestraszyć przez nią. Ach. Akurat w takim miejscu musiała wyskoczyć. No nie, no nie, po prostu no nie. No nic, no to jedziemy jeszcze raz. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Okej. No proszę, fragment mapy sobie tutaj leżał. A ja go przedtem pominąłem. Najwyraźniej było tutaj zbyt ciemno. No dobra, nieważne. Podniosłem go teraz, więc jest! Jest z nami, nigdy, nigdy nas nie opuści.
Mhm, spoko. Tam oni sobie za rogiem czekają. Tu w sumie podpalmy w sumie. W sumie podpalmy, tak? Nie będę ryzykował. I okej. O, troszkę upierdliwi są. No czy ja go trafię kiedyś? Serio? No i żegnamy. Nie wiem czemu, ale w tej grze jakoś ciężko mi się celuje. Strasznie ciężko. Naprawdę, nie mam pojęcia, co jest nie tak. Podejście numer 3. Lecimy. A i znów będę musiał podnieść fragment mapy. O tym nie mogę zapomnieć. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Jest tutaj. Dziękujemy. Enter. Lecimy dalej. Dobra. Mhm. W sumie? Czy ja tutaj... Nie, tutaj nic nie ma. Spokojnie, spokojnie. To wszystko jest do przejścia, tylko trzeba chcieć. O, proszę. Jakim cudem to pominąłem? Jakim cudem? Okej. Is safe. Czy tu jest bezpiecznie? O, o, o. Czy to się otwiera co chwilę, czy co jakiś czas? Okej, witamy pana. A, no, tak. Dobra, przebiegnę. Wow, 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 ej, elo, elo. Nie za blisko? W sumie mógłbym go podpalić, ale jednak nie. Coś tutaj znalazłem, fajne jakieś przejście, ale dokąd mnie zaprowadzi? O, proszę, do tego pomieszczenia, co chciałem się dostać. O, tak. Tylko że teraz nazbieram wszystkich. Ha, mam cię. No, podejdź.
Zamrażający bełt. Okej. Czasowo zamraża trafionych wrogów. Niektórzy przeciwnicy... A, oprócz niektórych przeciwników cel rozpadnie się po zamrożeniu. Spoko. No patrzcie. Pełno amunicji już mam. Już nie mogę więcej mieć. To się zawsze przyda. W sumie powinienem jeszcze zwiększyć rozmiar. A teraz, jak przeładuję? Ha! Wystarczyło przeładować. Dobra, mamy pełen magazynek. Pełniutki, ale tamtej szmaty i tak nie rozwalę. Z nią po prostu nie da się wygrać. Okej. Znikać. Dobra, butelka. No może się przyda. Ale wolałbym jednak ich zestrzelić, tych co tutaj będą. Jednak bym wolał ich zestrzelić, bo to jednak... Znaczy może tak. Bo tak też się będzie dało. Dobra. Dzień dobry. No, biegną czy nie biegną za mną? Zbierają się do biegu, ale... Zapraszam panią, zapraszam, zapraszam. Ty dziwko, przebiegłaś za szybko. Dobra, ona jeszcze... Okej, nie żyje. Ej, zaraz, tego kolesia mógłbym... No jasne. Za szybki był. Burn, bitch. Burn, bitch, burn, bitch, burn, bitch. Chyba tamtej to się... Już nie pamiętam, jak ją za pierwszym razem zrobiłem. Czy ją zabiłem? Czy po prostu przed nią uciekałem? Ale było jakoś tak, że chyba uciekałem. Okej, spoko. To już widziałem. Ale ona będzie teraz się podnosić ze wszystkich miejsc. To jest właśnie ten problem. Kurde, jak ja jej nienawidzę.
Magiczne czerwone pomieszczenie. Żeby chociaż safe był jakiś, czy coś. Bo ona i tak stąd... A może ona nie wyjdzie stąd, jak ja nie podejdę w ogóle tam. Dobra, sprawdźmy, tak? Aha, ja w ogóle tędy nie przejdę, tak? Więc już tu widzę, będę musiał uciekać. Będę musiał uciekać i to nie ma innej opcji. Nawet. Jedna. Druga. No, prawie pełne. Tu sobie jedną zgarniemy, ale nie będę jej używał póki co. Dobrze jest mieć pełne życie. <laughs> Chociaż raz, chociaż raz. Dobra, ona stamtąd wyjdzie. To ja tak obstawiam, że będę mógł wtedy tędy spierniczać, a jeżeli nie, no to tutaj. Już się nauczę trasy może. Od razu, <laughs> żeby później mnie nie zaskoczyła w jakiś sposób. Tutaj. Tędy jakoś może. Ale to i tak wrócę do punktu wyjścia, no to. Chyba że skręcę tu. Spierniczę na dół, ona będzie mnie dalej goniła. I tam uruchomię te kraty. I ją zabiję. Mało prawdopodobne. No ale dobra, zobaczymy. Może się uda. Mogę to otworzyć? Musi się dać. Ha! Pyk. Okej. W sumie mam ten zamrażający bełt do agonii, więc mógłbym ją teoretycznie zamrozić, ale czy to coś da? Jeden. No dobra, jakoś to wytrzymam chyba. A jak nie, no to trudno. Tego już nie podpalę, bo nie mam zapałek. Świetnie, świetnie. Okej. Chyba ze strzelbą będzie najbezpieczniej. Dobra. No wychodź, no wychodź. Dobra. Ho, ho, ho. No chodź tu. Już ja się tobą zajmę. No serio, to się podpaliło! Jakim cudem? Ona też w sumie.
Fire seems to work.
Znikła. Okej. Phew. I muszę wam powiedzieć, wcale dużo życia nie straciłem. Przecież wchodziłem tutaj w ogień dosłownie co chwilę. Okej, skoro ogień na nią działa... Czy mogę sobie wytworzyć więcej tych lodowych bełtów? Ale one przecież lodowym w nią strzeliłem chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, to zrobię sobie jeden. Lodowy, okej. Jeszcze raz mi tu wyjdziesz? Hej, chyba ją zabiłem. Chyba. Trzeba być dobrej myśli, może już się nie pojawi. Jezu! To tylko ptaki, spokojnie, spokojnie. Ale ja tutaj widziałem... Co? Ej, on lata z tym. Z tym posążkiem. Okej, cofnę się z deczka. Bum! Trafiony, zatopiony, za pierwszym razem. Zawsze byłem dobry w kaczki na Pegasusie. Chociaż szybko mi się nudziły. To sowa, czy co to jest? Nie wiem. Jakiś kruk może, coś w tym stylu. O, i mamy otwarte. Można było się tego spodziewać. Będzie save, będzie, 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 będzie. Checkpoint, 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 checkpoint. Fuck. Chyba że tutaj kawałek dalej. Jest, jest. O! Co za niespodzianka. Coś było, a teraz nie ma. Jak zawsze. Jak zawsze. Okej, tu będzie pewnie jakaś zabawa w ciuciu babkę. Znając życie. Chętnie bym ich spalił, ale... O, ho, ho. Tutaj za gorąco jest. To się przyda, na pewno. Dobrze, spaliłem ich. Wydaje mi się, że nie powinny mnie te płomienie zabić. To tylko tak wyglądało, że one buchają. One tak naprawdę właśnie, o. One są tam na dole, nic mi nie mogą zrobić. Okej, ten pan wstanie. Jestem prawie pewien tego. Noż ty! Głupia, głupia. Okej, mamy tu beczkę. No chodź. Chodź, czekam na ciebie. Czekam, czekam. No chodź, chodź, chodź. Ej, nie zostawiaj mi jej!
Masz! Płoń, szmato, płoń! Tak! No. Aha, teraz ona wejdzie w nich. Dobra, ona dalej żyje. Ja pierdzielę. Fuck. I mnie widzi. Aha. Ej, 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 halo, halo, pani, pani. <laughs> Sukces, sukces. Płoń, płoń. Ty. Wait, what? Ona dalej żyje. Na serio? No to chodź tu jeszcze raz. O, zepsute. Dobra, już czaję, o co chodzi. Rzadko kiedy się to zdarza, żebym ja coś od razu rozumiał. Ale wychodzi na to, że trzeba ją po prostu sfajczyć i to jak, jak najmocniej. Już, już, już. Bardzo się cieszę z tego powodu, że ją załatwiłem. <laughs> Płomienna miłość. Bardzo płomienna, tak. Po prostu kocham ją. Kocham. No. No to mamy upragniony spokój. O, pozbieram sobie trochę itemów. Tu coś było? Nic nie było. W sumie nie była aż taka straszna. <laughs> O, tu coś leży. Ammunition. I pochodnia. Przyda się. Okej, to się otworzyło? Chyba to. Chyba. Chociaż jak zawsze pewności nie mam. Tak szczerze powiedziawszy, to ja nawet nie wiem za bardzo, gdzie jestem. Bo ta gra jest tak pokręcona masakrycznie. Dobrze, powoli otwieramy. Okej, płyn sobie zbiorę. Płyn sobie zbiorę, płyn sobie zbiorę i lecimy dalej. Okej, kolejne jakieś popieprzone pomieszczenie.
Go home.
Subject's case history cites developmental delays, indicates issues with communication, social cognition, repetitive behaviors, signs of synesthesia reported. Genealogy suggests increased susceptibility to external stimuli, pattern adaptiveness. Could you be what I've been searching for all these years? And under my own nose? Unbelievable. There can be no mistake. This one is compatible.
Hej, halo, ty jesteś kobietą czy mężczyzną w końcu? Wow, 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 wow. The fuck? Gdzie ja jestem?
What in the hell?
Mózg. Na serio? Dobra. Najpierw standardowo troszkę pouciekamy. Czy to w ogóle będzie na nich działało? To jest pytanie. Znając tą grę, to muszę coś... Aha, dobra. Muszę ich poodłączać, tak? Spokojnie, ja was już odłączę od tego mózgu. Nie martwcie się. No i dobra. Gites, miód malina. O, mózg się wkurzył na mnie. <clears throat> Jak zawsze. Rozdział 5, koniec. O, spodziewałem się, że szybciej się zakończy. <clears throat> No ale okej, niech będzie. Dobra, gdzie by tu zapisać? Po środku zapiszemy. W sumie to nie ma aż tak dużej różnicy. Zobaczcie, cały czas gram na poziomie drugim. Nie poddaję się. Lecimy z następnym rozdziałem. Oczywiście na samym początku tylko zobaczymy, czy będzie jakiś filmik i zakończymy. Żeby nie było aż tak zbyt długo.
Has something startled you?
Did they do something to my head?
You don't look well. You should take better care of yourself.
Okej. Mapka, fragmenty. No dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać, to w tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało. Zachęcam do subskrypcji, a w sumie powinienem powiedzieć moje stałe powiedzonko. Strzelcie suba i walnijcie lajka. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!